Wracamy do naszej solucji, rozpoczniemy od punktu widokowego, na którym się synchronizujemy. Zresztą nie było innej opcji. To była jedyna możliwość. Jak pamiętamy, musimy udać się na spotkanie z Christiną Vespucci. Ale to nastąpi troszkę później.
So it's Vieri. I better hide.
Keep looking! He couldn't have gotten far!
No proszę, Vieri de Pazzi się nie poddał. Nadal nas poszukuje. Mimo tego, że jego ludzie dostali prawdziwy łomot od nas, kiedy była walka na pięści, no ale dobra. Niech im będzie. No i teraz trzeba uważać na patrole, które będą nas poszukiwać. A my tymczasem zamiast na spotkanie to idziemy szukać, zbierać skarby. Tu mamy pierwszy kuferek. I 130 florenów w środku. Całkiem nieźle. Od razu zbierzemy kolejny. Tu patrolu nie widać. To od razu wejdziemy w to miejsce po pieniądze. O, prawie 200 florenów, nieźle. Nadal strażników nie ma. To idziemy zaktualizować bazę danych. Tym razem wpis na temat kowali. Możemy zerknąć, co u kowali będzie można robić. Naprawiać oraz kupować zbroję, uzbrojenie, małą broń i amunicję. Ale to później. O, uwaga, mamy tutaj patrol. Jak widać, wskaźnik bardzo szybko zaczął się zapełniać żółtym kolorem. Gdyby do tego doszło, no to wtedy strażnicy naprawdę by się zainteresowali i próbowaliby nas zatrzymać. Jeżeli byśmy dalej próbowali uciekać, omijać ich, to wtedy wskaźnik zacząłby przybierać kolor czerwony i w końcu pewnie doszłoby do walki. A tymczasem kolejny wpis, Palazzo Auditore. Oczywiście wiem, że jest bardzo dużo tych wpisów. Całe multum, no ale są one ciekawe. Naprawdę wprowadzają jeszcze bardziej w całą fabułę. Kolejny wpis na temat marszandów. I teraz wykupimy pierwszą mapę skarbów. Obrazy niedostępne, ale mapy jak najbardziej tak. Mapa dzielnicy San Giovanni za 395 florenów. To nie jest majątek, także Nie zaboli nas to. Ten wydatek. I możemy zerknąć, jak teraz wygląda mapa. Wszystkie kuferki, których nie zabraliśmy, są widoczne. Także nie będzie problemu. I tu jest nasz cel. W takim razie pozbieramy tutaj dookoła te kufry. Pójdziemy w to miejsce. Odhaczymy punkt widokowy, zejdziemy tędy. I dopiero udamy się na spotkanie z Krystyną. Taki jest plan i będę się go trzymał. Teraz odwiedzimy bank. Na temat banków również będzie informacja w bazie danych. I w banku znajdziemy dwie skrzynie z pieniędzmi. Zobaczmy, jakie to są sumy. 211 florenów, a w drugim też będzie chyba z 200. Tak, 206. A więc ponad 400 florenów w jednym miejscu. Moim zdaniem naprawdę opłacało się tu przyjść. To może od razu podniesiemy jeszcze jeden, który jest u góry. Znowu setka. Tutaj pomału. Nie będziemy biegać, bo jest ten patrol. Pójdziemy normalnym krokiem, wtedy nie powinni się nami zainteresować za bardzo. I ruszymy dachami na drugą stronę. Jest drabina, więc bezpiecznie zejdziemy na dół. I można zebrać zawartość kufra. Ponad 200 florenów. Ładnie. Jeszcze troszkę będziemy mieli 2000. Chociaż mówiąc szczerze, 2000 w tej grze to jest tyle co nic. Dosłownie. Tyle co nic. Casa di Vespucci. Króciutka informacja. Nie ma tego wiele. A także skrzynka. Dobrze, teraz pójdziemy odhaczyć punkt widokowy. Bo jest po drodze.
I z tego punktu będzie widać jeden z sekretów, jakimi są piórka. Ono jest tam na środku, tak macie ten kwadrat. O. Tam widać taką poświatę srebrną. To jest piórko. Pióra będziemy zbierać później. Może za dwa odcinki, albo coś koło tego. Zobaczymy. Mi się nie spieszy. Jeszcze jeden skarb weźmiemy, najpierw tu na balkon. Spróbujemy zejść na spokojnie. By się nie zranić. Zobaczmy, czy będzie 2000 już na koncie. No, nawet ponad. I teraz bierzemy się za odwiedziny Krystyny.
Cristina! Cristina!
Who's there?
Me!
Oh, Ezio! I should have known.
May I come in?
Fine, but only for a minute.
A minute is all I need.
Indeed.
Well, wait. That came out wrong. Come here.
Oh, Ezio. Oh, Ezio.
Cristina! Cristina! Elia, your tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this?
Perdonate, messere! Chiedo venia!
I'll kill you!
No, no, that's not necessary.
Guards! Guards! Voglio la sua testa!
Mamy problem chyba.
Get the bastard!
There's really no need for violence.
Już strażnicy nas biegną, czekamy chwilę. I teraz, kiedy są blisko, możemy wspinać się na dach. Dlaczego tak? Ano dlatego, żeby nie mieli szans obrzucać nas kamieniami.
You have me confused with someone else.
I tu możemy się schować w ogrodzie.
She needed some help with some things.
Na dole widać taki żółty okrąg.
I'm mostly innocent.
Symbolizuje on miejsce poszukiwań strażników. I już, jeszcze kasę zarobiliśmy za to zadanie. I odblokowano wyścigi, ale wyścigami zajmiemy się później. Pod osłoną nocy. Zadanie zrealizowane. Teraz przejdziemy do bazy danych. Otrzymaliśmy wpis na temat Krystyny Vespucci. Też warto to przeczytać. Ciekawa historia. A tymczasem ruszymy w kierunku punktu widokowego. I nie tylko. Nie jest daleko stąd. Pójdziemy tędy. Jeszcze jeden wpis dorzucimy do bazy danych. Tym razem na temat złodziei. Są tam na dachu. To jest jedna z frakcji. Dobra. Tu jeszcze mamy kuferek po drugiej stronie. Może od razu od tego zaczniemy. Znowu ponad 100 florenów. Teraz pójdziemy odhaczyć punkt widokowy. A później ruszymy w kierunku kolejnego zadanka. Kolejnego wspomnienia. Tu mamy sklep, ale nie ma sensu go tutaj odwiedzać. Nic nie kupimy. Także idziemy przed siebie, uważamy na patrol. Myślę, pobiegniemy uliczką i wejdziemy na dachy. Zabierzemy jeszcze po drodze dwa skarby i dopiero udamy się na miejsce docelowe.
I must be working.
Teraz tędy, cały czas na wprost. Dobra. Jeszcze więcej funduszy. Pójdziemy po kolejny skarb. Tu nie biegamy, bo mamy patrol strażników. Także przejdziemy na spokojnie. I teraz idziemy do góry. I to na razie na tyle, jeżeli chodzi o zbieranie sekretów. Dorzucimy jeszcze jeden wpis. Giovanni Auditore.
Good morning, Father.
Come with me.
Is something wrong?
Do you think me blind and deaf, son? I know all about your fight with Vieri di Pazzi last night, and then this little visit to Christina. Your behavior is unacceptable. It <laughs> reminds me of myself when I was your age. I assume these misadventures won't interfere with your work today.
No, Padre. Avete la mia parola.
I've prepared some documents here for Lorenzo di Medici to review. I need them delivered to him.
With haste, Father.
Return to me when it's done.
Posłaniec. Dostarcz list Giovanniego do Lorenzo de Medici. Okej. Możemy tego listu posłuchać nawet.
Al magnifico Lorenzo di Medici, mio protettore e amico. I have done as requested and completed my investigation into the Milano incident. I can confirm for you that it extends far beyond dissatisfaction with Duca Galeazzo Sforza's rule.
It is my belief that other parties, desirous of far greater gains, manipulated events in such a way as to achieve their goals without being revealed themselves. Lampugnani, Olgiati, and Visconti are guilty of the crime, to be sure. And they have met fitting ends for their betrayal. But several other noble families are implicated as well, our own Francesco de Pazzi among them. Their cause and motive is not yet clear to me, but initial findings indicate a plan, the scope of which is sure to disturb you. Best we continue this conversation in person, as I am hesitant to put my suspicion to paper. Reply with a place and time, and I will meet you there. I have also ordered Francesco be held by the Gonfaloniere until we can clear up this matter. Yours in confidence, Giovanni.
Więc mam tutaj dość pokaźny zarys fabularny. No i dobra, zaplanujemy znowu trasę. Zobaczymy, gdzie jest nasz cel. Ano w tym miejscu, ale my pójdziemy naokoło. Odhaczymy wszystkie trzy punkty widokowe. Pozbieramy te skarby. A te dwa kuferki zostawimy na kiedy indziej, ponieważ w tamtym miejscu jest też piórko, które zbierzemy przy innej okazji, więc po drodze też będziemy się zajmować od razu skarbami. Taki jest plan, a więc czas go wcielić w życie. Punkt widokowy nie jest daleko. Właściwie jesteśmy na miejscu już. A tam jest kolejny i to dość wysoki, jak widać. Więc widok z niego będzie się roztaczał pewnie dość ładny. Od razu od początku, już na samym wstępie, mamy możliwość zwiedzania wysokich punktów widokowych. A nie to co w jedynce. Dobrze, tu idziemy powolutku, bo jest trzech strażników. Spróbujemy ich nie zaalarmować w żaden sposób, co się udało. Za chwilę też kolejne wpisy do bazy danych powinny wpaść. Pierwszy na temat Santa Maria del Fiore. Drugi nieco później, najpierw idziemy po kuferek.
Dobra, teraz trzeba uważać, bo na dole jest pewnie patrol, tak oni właśnie idą. Nie będziemy na razie schodzić. Przeszli? Tak jest. To zejdziemy powolutku. Od razu tędy. Gdzie mamy dwa kuferki kolejne. Tak widać, bardzo szybko się bogacimy. Już ponad 3000 na koncie. Ale na razie nie będziemy tego wydawać. Jeszcze przyjdzie na to czas. Campania Giotto. Dobra. Pójdziemy po kolejny kufer. Do góry. I w kierunku punktu widokowego. Tu już trzeba pomyśleć, żeby na niego wejść. Spróbujemy tego dokonać. A więc trzeba będzie skorzystać z innego budynku, żeby się dostać tu do góry. Na razie idziemy powoli, no właśnie. Idziemy na spokojnie. Nie chcemy problemów. I wejdziemy w tym miejscu. Jeszcze wyżej. Teraz stąd złapiemy się okna. Tutaj. Teraz trzeba będzie przejść na lewo.
Stąd można kontynuować wspinaczkę do góry. Przy okazji wejdziemy do środka po kuferki. Jeden jest tutaj i drugi na dole. Dobra, spróbuję tu się dostać bez robienia sobie krzywdy. Tu się wybijemy w tę stronę. Naprawdę podoba mi się projekt tych lokacji. I tych budynków, że trzeba pokombinować nieco, żeby gdzieś się dostać. O to właśnie chodzi. No a florenów nie było zbyt wiele. Nawet nie 100. Wracamy do góry, odhaczymy punkt widokowy i jedziemy z następnymi rzeczami. Teraz w tę stronę.